Każdy ready?
Mm? Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm. Mhm.
Mhm, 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 mhm.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm. Mhm.
Mhm. Mhm. Aha.
Mhm.
Mrugam.
Umarłem.
Mhm. Mhm, mhm.
Szpilka siedzi. Okrzyk siedzi. Bartuś do mycia.
Kopać?
Jeszcze nie.
Nie no, chyba opaj, opaj.
Tak, opaj.
Hopaj.
Nie, Dudka.
No opaj!
Kurwa, znowu.
Hopa, nie hopa. A nie hopa, dałem.
Ale no.
Ja, bo ja w to nie wierzę, że ona może cały czas myć tak.
Aha, dobra, no to jeszcze raz szpilki wbiję.
Ja go umyję. A 100%.
+1.
No. Żeby mnie ktoś umył.
No 100% umyję. No nie.
Zabiję cię! Kurwa, zabiję cię, Perliczek. Jak mnie nie umyłeś.
Czemu tak pierdolisz?
Kurwa.
Bart, już skończ już kurwa na niego najeżdżać, nie?
Już się przestraszyłem.
Ja nie mogę tego słuchać.
Kurwa.
Nie zmyła.
O. Już myślałem, że tylko poleczył raz. O, bym go zabił, kurwa. Naprawdę. No. Zobaczymy, czy w kolejnej zmienię, czy nie. Ale mam mniejszy. O. Tak, o. Takie procenty. Ale kurwa. <laughs> Tak to można stać.
Dobra, kurwa, ty masz 38%. Ale trucia jest też, dobra. No i tak będę to poprawiać cały czas.
Ja nie.
Poprawiamy.
No szpilkę dałem.
Tak, gruboskórność, tak?
No, <clears throat> na 2 PA mi nie biło, nie? O.
Właśnie.
Umiem.
No.
Czyli musi być bez kolana.
No. Tak myśleliśmy.
No to Htaga była na rekord, jakieś kolana szykujesz. <laughs>
Halo?
Nie no.
Chuj, zaraz nie będę miał na furię. Już nie mam na furię, nie odnowiłem sobie, ale dybałem.
A, przypierdoliła mi. Tutaj ci najbardziej teraz ratuje grubo od barwy. Barwa OP.
Aha. Fajnie by było. Ja, <laughs> ile ty masz tego?
Nie wiem, no moim zdaniem się kurwa nie opłaca na dwóch rycerzy tego robić. Od początku to było chyba kurwa pomysł. Jak na razie mi się podoba ta taga na jednego rycka. Jeszcze takiego rudowłosego ślicznego. Pimpuś.
No.
Słyszałeś, jak cię pochwaliłem? Kurewka.
Znaczy nie, bo kurwa na dworze szlifiera chodzi, kurwa nic nie słyszę.
No, co ci tam kurwa szlifuje?
Nie wiem, coś tam kurwa napierdala. Nie.
Dawaj tego! Rekord! Szybciej niż tamta.
Szybciej od Zerefika. <laughs>
No nie, szybciej od tamtego filmiku, jak mówisz, że tamtego mam nie wstawiać.
No ale żeby iść no Zerefik podpala, to jest kurwa, sami kulkami musiał być. I wtedy łucznik i wudu tak samo. I mi się wydaje, że też tak kurwa nie dałem szpilki, ale to kolejny.
Jakby tak kurwa wysadzić całą manę.
Próbuję.
Tamta poszła w ile? W 14 rund.
Mhm.
A może szybciej.
Gdyby się nie umyła wtedy?
No.
Chuj wie. Ale zresztą, nie wiem, to jest tak zaprojektowane, że nie wiem, jak to kurwa ten limit przeskoczyć tych rund.
No, większy limit byś musiał mieć.
To raz. No i sieczno na pewno, nie?
No to masz Siluna.
Pięknie. O kurwa.
11. I? Z dropem czy bez? Pewnie pusta kurwa jest.
Uuu.
Zamotane smoków.
Jaki modzik?
Dla kogo?
Dla ciebie.
Dla ciebie.
La, la, la. Pimpek, mam coś dla ciebie.
Badamy, co to jest.
Obrona dystansowa.
Nie, losowanie broni.
Uuu.
Chcesz pimpuś czy nie?
No spodnie bym przytulił.
Dziękuję za oglądanie.
Co, idziemy to laski?